Tam, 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 tam. Witam. Jakże pięknej serii od Kobi. No, bitwa o Berlin już w ósmym wydaniu. Wyjątkowa będzie figurka, nie, po prostu zajebista, po prostu patrzcie tak. Ma podobne ubarwienie jak ten człowieczek, widzicie? No może światło jest małe, poczekajcie. No, teraz to bardzo nie widać. No ale ciemne jest, światło jest drogie, więc trzeba sobie radzić jakoś. No o, teraz widać to podobne ubarwienie. Takie maskujące. Trzecia z pięciu części pokażę. No, czołga. PZKW V6 Tiger Aus E. Część trzecia z pięciu. I w naszej jakże pięknej gazetce będzie o siłach sowieckich i polskich przed atakiem na Berlin. No teraz nie przedłużajmy, pokażę wam figurka. Tak. Teraz z góry. O, bardziej tak lepiej. Widzicie? Fajny pistolet taki. A co mnie, wiecie, co mnie zdziwiło? Widzicie? Te koła. Dzięki nim się... Nie wiem, co to jest. Jestem takim znawcą od Kobi. Widzicie? Bardzo ładny ten no. Kamuflaż, no po prostu ładnie, ale da się pomylić. Da, tu są dwie klapy otwierane. Tu nasz ludzik z naszej załogi. Pan mechanik, tu łopata. Model prezentuje się bardzo fajnie i okazale. No po prostu daje fajnie, ale nie wiem do czego, może to jakieś oparcie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przejdźmy do samej gazetki. Piszcie w komentarzach, że jakby było za mało no za krótkie pokazanie czołgu, to piszcie, to ja będę wam dłuższe robił. I mówcie, co podsyłajcie rzeczy do nagrywania. Znaczy, co mogę nagrywać. Przejdźmy do gazetki. No. Tytuł z okładki. Tu jest.
Marszałek ZSRR od 44. Konstanty Rokowski. W polskim mundurze, no chamstwo! Świnie! W polskim mundurze. Po prostu to jest chamstwo. Chamstwo, jeszcze raz. Takie chamstwo. Przybliżę gazetkę. Fajne takie fale się robią. Walka dwóch marszałków. Po uderzeniu na odcinki tam pokażę wam trochę. AK. Nie. Karabin szturmowy, przepraszam. SMG 44. No kurde. Światełko moje, no. Czemu cię nie... Mówcie, czy ma być tak blisko, czy nie. Porosta tu oczywiście nasz czołg. O, tak lepiej. A czołga trzeba przesunąć wolno. Ach, jak to pięknie, ach, jak cudownie, kiedy ja chcę wam powiedzieć o mnie. Aha. Takie falowane, fajnie. No nadal o... Nie no, przepraszam, przepraszam. Jeszcze raz, ale no po prostu światło. Światło zawodzi w moim pokoju, gdzie nagrywam dla was, to jest po prostu nie ma dobrego światła, po prostu do dupy na środku. Nie będę wam pokazywał, bo będziecie się śmiać. Ja jestem taki słaby, że mam taki zryty. O, może tak. Na polskim froncie nadal. Żeby w komentarzu nie było, że co to jest, że ja się nie znam, że mnie poprawiają i będzie na pierwszej okładce naszego ósemka dodatku, nie? Bo to jest taki dodatek. Wódz trzeciej Rzeszy w złym stanie. No ja bym się nie dziwił. Do 41 do grudnia im tak no wiem, że tu na pewno starsze osoby i powiem to słowo zajebiście szło, a potem bum i była ofensywa. No. I będzie figurka Dowódca z lornetką. No ale co ja poradzę? Widzimy się w kolejnym odcinku. Naprawdę lajkujcie, lajkujcie i subskrybujcie, bo ja wiem, że dużo osób chodzi, ogląda film, a nie subskrybuje. No proszę, bardzo proszę. Puszczę wam muzyczka, będzie cały czas. Na razie. Pa.